Witam drogie strzelce, witam na moim kanale, to jest czytanie dla Was na miesiąc kwiecień dwa tysiące dziewiętnasty. Oczywiście to jest czytanie ogólne, powtarzam, i gdyby ktoś miał życzenie czytania osobistego dotyczącego uczuć, szczegóły są pod filmem. Ehm, drogie strzelce, więc ym, trudność wielką macie w tym, co tak jakby coś się rozpadło i no tutaj akurat Ameryki nie odkryłam, natomiast, bo jest wieża. Natomiast mam takie wrażenie, że ta wieża była troszeczkę bardziej skomplikowana. Czyli to nie jest tak, że um, coś się rozpadło za sprawą jednej osoby, tylko komplikacje trwały już wcześniej i tak naprawdę w momencie, kiedy się rozpadło, nie do końca wiadomo, um, co z tego ma być i kto jest tutaj prowodyrem, a kto obserwatorem, tak? Że tutaj pożegnałyście jakąś relację. I myślę, że już jakiś czas temu, bo tu jest dziesiątka pentakli, a ona mi zawsze mówi w takich wypadkach, znaczy o takich po prostu już nawet czasie żałoby, do której wam troszeczkę, kurczę, trudno, bo tu chodzi o jakiegoś no, rycerz kielichów, który mi tutaj się maluje jako osobę, która niegdyś wam ofiarowała uczucie. I na skutek jakichś działań, na skutek jakichś w ogóle niedopowiedzeń, myślę, że zanim to się rozpadło, wydarzyło się bardzo dużo jakichś niefajnych rzeczy, słów, które nie powinny paść, um, rzeczy, które nie powinny zostać zrobione, ujawnione, decyzje, które nie powinny zostać podjęte. Nie wiem, tak jakby wszystko zmierzało ku zagładzie, dosłownie. I wy w jakiś sposób, pomimo że to się już rozpadło, tak jakby ewidentnie tutaj widzę, że nie możecie się z tym pogodzić, że z jednej strony yy, wiecie, że ta relacja powinna się była zakończyć, ale z drugiej strony jest jakaś taka niezgodność, tak jakby jest w was trochę nawet złości. Tu mi się dwa razy, pojawia mi się również paź. Myślę, że wielu, tak troszeczkę bym powiedziała nawet odwrotnie, że w wielu przypadkach to wy mogłyście być młodsze od swojego partnera. I trudno tak jakby wam, bo patrzycie na tego partnera czy partnerkę z takim, no to, to znaczy chodzi o to, że bardzo wiele, przepraszam, bo ja zaraz dojdę do sedna, tak? Tylko tutaj wiele myśli naraz poruszam. Chodzi o to, że bardzo wiele niejasności i wzajemnego niezrozumienia według mnie wynika właśnie tutaj z, z różnicy wieku, albo z różnicy doświadczeń, albo po prostu jedno jest bardziej dojrzałe od drugiego i ma po prostu większe doświadczenie i I tutaj tak jakby ten czas, który mija, zostawia was wraz z taką, z taką niezgodnością, z takim wahaniem się, z takim i cierpieniem. Bo z jednej strony tak jakby jest tutaj też żal jakiś do przeszłości. Tak jakbyście ta złość pojawiała się, że, że miałyście jakąś szansę, drogie strzelce, że była jakaś relacja i wy tak jakby nie potrafiłyście jej um, z niej nic tak jakby wyciągnąć, nie wiem, tak jakby macie do siebie pretensje, że coś się nie udało. Albo że wy byłyście może zbyt mało czujne, albo że może za szybko podjęłyście jakieś decyzje. Mm. Brakuje tu jakiejś takiej zgodności i brakuje takiego pojednania i pogodzenia się z przeszłością, na którą już nie macie wpływu. I to powoduje tak jakby wstrzymanie, bo nie możecie od tego odejść. <clears throat> Bardzo byście chciały e, uleczyć te uczucia jakąś, nie wiem, inną relacją, ale wszystko tu się dzieje w jakimś takim... Kurczę, no nawet i muszę powiedzieć, że widzę tutaj jakąś waszą taką złość. Ja tu widzę po prostu złość. Że tak jakby coś z przeszłości, co was bolało, boli i nie ukoił czas tego bólu. I mało tego, to, że na przykład odeszłyście wy, drogie strzelce, to nie, nie rozwiązało sytuacji. A dodatkowo tak jakby nie macie tak jakby partnera czy partnerki w tej drugiej stronie, tak jakby nie wyczuwacie tego samego, tak jakby ta druga strona zupełnie się nie, nie miała tych podobnych rozterek, a wy się czujecie zranione. I stąd ta złość. Złość wynikająca z tego, że nie rozumiecie, że jesteście po prostu złe, że to wy cierpiałyście, cierpicie nadal, a tak jakby ta druga strona po prostu w ogóle tego nie widziała. Bo mam tutaj wrażenie, że to nie o to chodzi, żebyście chciały tej relacji ponownie, ale żebyście chciały usłyszeć to, że, że ona bądź on zrobił źle, że może w jakiś sposób was skrzywdził, że nieświadomie, bo tak naprawdę mało kto często chce kogoś skrzywdzić tak po prostu, dla krzywdzenia dla krzywdzenia. To jest często efektem <clears throat> po prostu, no, tak się rzeczy układają, ale też właśnie efektem ukrytej złości. A złość to jest nasza integralna część. I Chciałybyście jakiegoś takiego um, coś, co by było swego rodzaju triumfem. Że jednak się nie myliłyście, że jednak to, że ta relacja zakończona, zakończenie jej było dobrą decyzją. Wy byście chciały, drogie strzelce, same to poczuć, a teraz nie czujecie i troszeczkę jesteście rozbite i zranione i cierpicie. I jednocześnie brakuje wam jedności samych ze sobą z uwagi na to, że, tak jak mówię, że wątpię, żebyście chciały wrócić do tej relacji, ale brakuje wam tych słów, tych kilku słów. Nie wiem, jak miały brzmieć by te słowa, natomiast chodzi o to, żebyście wy poczuły, żebyście nie czuły tej złości i tej takiej, kurczę, nawet i poczucie winy jakieś, tak, że tak jakby ktoś was sobie, z was zakpił, tak jakby, tak jakby los z was sobie zakpił. Możecie mieć takie wrażenie, tak, że tutaj myślicie sobie, kurczę, to mi się coś wydawało, to jak to jest? <clears throat> I żeby móc iść dalej, do tego króla kielichów, który tu pojawił się z boku, a ja o królu kielichów zawsze mam podobne zdanie. To jest ktoś, kto czeka na was. Natomiast kto czeka na was w przyszłości? Dla mnie zawsze król kielichów jest swego rodzaju aniołem, który, którego sobie wyobrażamy. Kogoś, kto będzie z nami współgrał, to kto będzie naszym takim puzzlem, że będzie to yin i yang, tak? Czyli to uzupełnianie się. Kogoś, na kogo po prostu zasługujecie. <clears throat> Bo <clears throat> czasem tutaj było tak jakby trudność w dopasowaniu się w wielu kwestiach i to po prostu nie stykało. Był tylko zgrzyt na wszelkie sposoby i było... Kurczę, no to było tak naprawdę, ta, ta wieża cały czas trwa, ona cały czas sypie, pomimo że... I budzi to w was złość. Bo wydawało wam się, że coś już zakończyłyście, że pewien etap się zakończył, a to trwa. I tutaj będzie mm, nadal trudność w zdobyciu się na działanie, żeby... Bo tak naprawdę nie wiadomo, dokąd pójść. Ale żeby odejść, a trzeba odejść, trzeba po prostu ewidentnie odciąć, odejść, bo tu jest ósemka kielichów. Druga sprawa, koło fortuny. Zmień perspektywę. Kompletnie zmień perspektywę. Odwracaj pytania i odpowiedzi. I pomyśl sobie, że może tak jest, że po prostu nie wiesz wszystkiego. Że to nie jest tak, jak ci się wydaje, że jeżeli myślisz sobie, co jest do cholery ze mną nie tak, to pomyśl sobie, że może to nie jest tak, że z tobą jest coś nie tak. Dlaczego miałoby być z tobą coś nie tak?
Poza tym myślę, że z, ym, tu jest taka potrzeba jeszcze troszeczkę takiej dojrzałości, bo Paź kielichów to jest taka energia Piotrusia Pana. To jest ym, ktoś, kto się bawi jeszcze uczuciami i myślę, że to jest, macie takie wrażenie, że ktoś się zabawił waszymi i to jest takie, to jest taki dziwny, dziwny ból, wręcz trudno mi jest to opisać i myślę, że jeżeli z kimś rezonuję, a, a i mam taką prośbę, żeby napisać, czy to o to chodzi, że to, to jest ciężko nazwać, to nie jest klasyczny ból, że, że nie wiem, ktoś nas zdradził, ktoś odszedł, w ogóle uciekł, nie wiem, nie ma go nagle, kontakt się urwał i tu jest nazwane wszystko, wszystko jest jasne, tak? A tutaj jest takie, taki brak zgodności i jednocześnie trudność w odejściu. Chcecie od czegoś odejść, a z drugiej strony coś was trzyma przy tym. I myślę, że wydaje mi się, że wy po prostu chcecie usłyszeć właśnie te słowa, że nie oczekujecie powrotu, ale chcecie, żeby was uwolnić. Uwolnić was z tej relacji. Po słowach na przykład kochałem, kochałam ciebie, tak? Nie chciałam cię skrzywdzić, nie chciałem. Przykro mi, tak? Nie wiem, co, cokolwiek by was ukoiło, ale tu nawet nie chodzi o ukojenie, tu chodzi o uwolnienie. Chodzi o to, żeby się odciąć, żeby móc się odciąć, bo jest duża potrzeba, żeby po prostu nastąpiło cięcie. I odejście, bo jest rydwan. Odejście rydwanem się kieruje intuicją. I idzie się zawsze w nowe. Rydwan się nie cofa. I jest tutaj też potrzeba nabrania pewności siebie. Pewności tego, że to, czego doświadczyłyście, drogie strzelce, umocniło też was. I to nie chodzi o to, że nigdy nie dam tak się zranić, nigdy do nikogo nie poczuję. Nie, nie myślcie w ten sposób. Trzeba się odciąć od przeszłości i bo to powoduje tak jakby mm, takie cały czas chodzenie w jedną i w drugą stronę. To was blokuje bardzo, to was zatrzymuje. To powoduje, że to jest taki obłędny taniec. I kojarzy mi się to z piosenką z, ze słowami Agnieszki Osieckiej Wariatka tańczy. Czerwona na niej sukienka, czerwona w sercu udręka. I pojawia się królowa mieczy, która nie grozi mieczem, ale go manifestuje. Ona będzie, ona przede wszystkim wie, kiedy się odciąć, że jeżeli coś jej szkodzi, a przynajmniej nie powoduje, że wzrasta, to trzeba po prostu się odciąć.
Nawet jeżeli nie doświadczycie tej spójności właśnie z tą przeszłością po to, żeby usłyszeć te słowa, które właśnie chcecie usłyszeć, bo ta walka trwa. Ta walka w waszej głowie trwa. Znowu Królowa Mieczy się pojawia. To jest po prostu walka, w której nie ma wygranych. To jest walka samemu ze sobą. To jest walka bez wroga. Wroga, który nie ma twarzy. Zresztą nie bez przyczyny, zobaczcie, nie widzimy tej twarzy ani jednego, ani drugiego. Walczą. Jeden ma dwie buławy, drugi ma dwie buławy, jedna leży połamana na ziemi. Więc efektu tak naprawdę nie ma. Jest tak jakby wszystko cały czas w tym samym miejscu, tak? Oni wraz mają te same siły przeciwko sobie i nie wiadomo, kto wygra. Może jeden i drugi wygra, może jeden drugi przegra. To jest po prostu bez sensu i to blokuje. To jest piątka. To powoduje, że znowu wpadamy w schematy, tak? A potrzeba wam pewności siebie. To, co się stało, było bardzo trudne, bo wieża musiała być trudna i to jest... Bije od tego jakiś taki, kurczę, duży ból, którego wy tak jakby nie jesteście jeszcze świadome, jak go nazwać. O tak, że tu się dużo rzeczy działo, dużo bardzo niezrozumienia, bardzo dużo takich sprzecznych w ogóle um, sygnałów, które was poróżniły, które doprowadziły do chaosu. I nawet jeżeli teraz, <clears throat> bo możliwe, że część z was jest w jakiejś relacji nowej, ale ta pozostałość cały czas tak jakby ona was ciągnie zupełnie z innego powodu i myślę, że tutaj jest coś jeszcze innego do przepracowania. Ten ból wynika nie z tego, że relacja się rozpadła na przykład, tak? Albo że nie, nie doszło do jej zamanifestowania. Ten ból jest z jakiegoś innego powodu. Ale niezależnie od wszystkiego, od przeszłości trzeba się po prostu odciąć. W przeszłości was już nie ma i nie zmienicie jej, nie dopiszecie żadnego zdania, niczego nie cofniecie. Przestańcie marzyć o przeszłości i z wielkim trudem na pewno, ale wyruszcie w podróż do przyszłości i żyjcie tym, co jest teraz. Przyszłość jest iluzją. Natomiast pewne to, co ma do was przyjść, nawet z przeszłości, tak, to i tak do was przyjdzie. Jeżeli te słowa mają kiedyś po prostu, mogą padnąć na przykład. Padnąć? Dobra, nieważne. To i tak padną.
Wszystko jest, wyzwaniem jest mistrzostwo. Uzyskanie mistrzostwa w poczuciu czasu. Stwierdzeniu, że czas eroduje piękno i je tworzy jednocześnie. <clears throat> I tutaj nie wiem, czy opisywałam już kiedykolwiek, ale był jakiś taki film, na pewno większość z Was zna, i mężczyźni, i kobiety, Gotowe na wszystko. Kiedyś obejrzałam wszystkie sezony, będąc chora, i obejrzałam chyba wszystkie na raz, po prostu naprawdę to było chore. <laughs> Ale był tam taki jeden motyw, bo nie wiem, czy pamiętacie, ale tam jedna z tych koleżanek na początku popełniła samobójstwo. I później jedna z tych dziewcząt popadła w bardzo duże tarapaty, w sensie, że zaczęła nadużywać alkoholu, popadała w przygodne romanse. I jest taki moment, jak ona wynajmuje pokój w takim motelu, siada z bronią i chce popełnić samobójstwo. I widzi tę właśnie przyjaciółkę, która sobie odebrała życie i mówi do niej, co się stało z moim życiem? Gdzie są ci ludzie, którzy byli koło mnie? Gdzie są te przyjaźnie, które miałam? Miałam rodzinę, miałam dom, miałam miłość. Co się stało? I wy tak jakby też jesteście w tym miejscu, że nie wiecie w ogóle, co się stało. Ale wiecie, co jej odpowiedziała ta kobieta, ta przyjaciółka właśnie z przeszłości? Spokojnie na nią spojrzała i powiedziała tylko to. Czas. Czas zmienia wszystko. I to nie było pocieszające, kojące, ale było zakończeniem pewnego tematu. Tak, czas zmienia wszystko, bo czas zmienia nas. Odsłania pewne rzeczy i przykrywa. I trzeba pogodzić się z tym, że czas po prostu płynie. Niezależnie od tego, czy chcemy go zatrzymać, czy chcemy się cofnąć pod prąd, sami nie dopłyniecie nigdzie. Po prostu to, co się dzieje w was, to niezrozumienie siebie i tego, co się z wami dzieje, wynika jeszcze z czegoś innego, nie tylko z tej relacji. I to widzę. Wynika z jakiegoś bólu, o którym nie chcecie mówić. Pewność siebie. Macie po prostu, żeby z pewnością siebie, siebie ruszyć w przyszłość. A pewność ta niech polega na tym, że, że po prostu jest droga dla każdego. Więc dlaczego dla was miałoby nie być? Co to w ogóle za absurdalne myślenie, tak? Każde z was, strzelce, wodniki, ryby i w ogóle, i w ogóle, jesteście wyjątkowym okazem. Jesteście unikatem. I wyobraźcie sobie, że dla każdego jest w tej skale wydrążona, po prostu wydrążony kanał, który wyżłobił notabene czas.
I macie swoją drogę i po prostu, żeby ją poznać, trzeba zostawić stare. To jest warunek, bo inaczej ciężko będzie, żeby nowe przyszło. Zostawić stare, odpuścić, odciąć i wzbogacić się. Zobaczyć, jakie są efekty tej przeszłości i iść dalej. Jest coś zdecydowanie, co na was czeka. Ktoś, coś. Tylko zanim podniesiecie głowy, bo macie ją na razie w dół, wpatrzony wzrok, to trzeba po prostu odwrócić się w ogóle od przeszłości. Na przeszłość warto jest mieć jedynie lusterko wsteczne, tak jak na rowerze, czy na motorze, czy w samochodzie, tak? W ten sposób spoglądać w przeszłość, nie tracąc kontaktu, tak jakby mamy lusterka boczne po to, żeby widzieć, co się dzieje na drodze. I wy też widzicie przyszłość, a to, co z, z, z przeszłości, to po prostu pamiętajcie o tym, bo wy jesteście jej efektem. Wszystkiego dobrego, drogie strzelce, i głowa do góry, ściskam.